Szyjesz od miesięcy, ale nic nie wygląda tak, jakbyś chciała? Nie widzisz żadnych postępów, pomimo tego, że tak bardzo się starasz? Jesteś w dobrym miejscu i zaraz powiem Ci, dlaczego tak się dzieje. Najczęstszy problem. Szyjesz zbyt trudne formy. Szyjesz bez planu. Szyjesz przypadkowe rzeczy z internetu. Biegasz po całym internecie, tu trochę, tam trochę, a potem frustracja, że nic nie wychodzi. Bo nikt ci nie powiedział, że nie każda forma jest dobra na start, że wykroje trzeba dopasować do swojej sylwetki, że zanim zabierzesz się za szycie sukienki, warto zacząć od prostego topu czy worka na buty. Zacznij od szycia z przewidywalnych materiałów jak len, bawełna, dresówka. Wybieraj wykroje z pełną instrukcją szycia, najlepiej wideo. I takie właśnie wykroje z pełnymi instrukcjami szycia wideo znajdziesz u mnie w sklepie. W każdej instrukcji pokazuję Ci krok po kroku, jak skroić, w jakiej kolejności łączyć z sobą poszczególne elementy. Więc poradzisz sobie z całą pewnością, nawet jeżeli jesteś osobą bardzo początkującą. A przede wszystkim powtarzaj jedną rzecz kilka razy, tak nauczysz się najszybciej. Więc zaobserwuj mój profil i ucz się ze mną każdego dnia.